Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w wideoportalu WLC 24 TV w programie Studio Karolina. Dzisiaj moim gościem Małgorzata Kochanowicz.
Dzień dobry.
Witam serdecznie, Małgosiu.
Dzień dobry.
Jakbyście nie wiedzieli, to Gosia jest autorką kryminałów, prawda? Jeden chociażby się ma miejsce w Krakowie, dobrze pamiętam?
Nie, jest 5, 4 są w Krakowie.
A, 4 są w Krakowie, to przepraszam, ja nie wiedziałam.
<laughs> Tak.
Ale słuchajcie, mamy autorów książek we Włocławku i trzeba takich ludzi szanować i wspierać, dlatego uważam, że ten projekt, który Gosia dzisiaj zaprezentuje nam, to jest projekt do budżetu obywatelskiego. Warto wesprzeć, jeżeli chcecie, żeby takie wydarzenie, które ona sobie wymyśliła, miało miejsce. Gosia, przyszłaś do mnie, ponieważ złożyłaś wniosek na projekt. On ma numer 24 na liście i nazywa się Przystanek Literacki Włocławek.
Tak. Nie przystanek literacki Kraków, tylko Włocławek. Nie, nie, w porządku.
Tak. Okej, już tak, jak już tak powiedziałaś, to już mówię, Boże.
A nie, nie. To już tak nawiązuje do tych książek.
Tak, wiem, do tych książek i do tego, co się dzieje w tym Krakowie.
<laughs> Tak. Tak.
Powiedz mi, skąd pomysł w ogóle na to?
Taki pomysł to już u mnie się rodził, znaczy rodził, on się narodził jeszcze w 2013-2014, jeżeli dobrze pamiętasz, były dwie edycje takiego spotkania, jesienne spotkania z kryminałem Włocławek na celowniku.
Mhm. Mhm.
Odbyły się tylko dwie edycje, ale ja się nie poddawałam, czyli jakbyśmy sobie policzyli od 14 do dzisiaj 10 lat zabiegałam, żeby jakaś impreza literacka we Włocławku była.
Mhm.
No niestety nie spotkało się do tej pory z jakimś zainteresowaniem, a w tym roku tak sobie siedziałam, pomyślałam, no może trzeba spróbować przez ten budżet obywatelski i oddać to w ręce mieszkańców Włocławka.
Mhm. Okej. Co to jest za impreza? Bo ona jest z tego projektu ogólnomiejskiego. <clears throat> Mniej więcej wiesz, jaki to jest koszt? Jaki to przewidzie...
Tak, tak, bo tam trzeba było złożyć dokładne rozliczenie, około 60 tysięcy.
Czyli kwota, która może się wpasować, nie jest jakaś wielka.
Nie, nie, w dodatku, że jest to kwota, która powiedzmy, że jest z dużą nawiązką. Ta kwota nawet może, myślę, że w 40 tysiącach na dzisiaj taka impreza spokojnie by się zmieściła.
Mhm. Mhm, okej, powiedz nam coś o tej imprezie. Bo ja tutaj mam przed sobą informację. No mam program, jaki jest, on to jest dość rozbudowany, ale bym chciała, żebyś ty nam powiedziała, jak ty to widzisz.
Jak zauważyłaś, w tym projekcie uciekamy od kryminału, <laughs> czyli od tej mojej pasji.
Tak, tak. Czyli rozszerzamy się.
Rozszerzamy. Zamysł jest taki, żeby, no jak to na takich imprezach literackich, żeby były także spotkania z autorami i no, jeżeli doszłoby do skutku, ja traktuję jako pierwszą edycję i pierwsza edycja byłaby poświęcona kobietom, czyli kobieta w literaturze.
Mhm. Mhm. Kobieta autorka?
Niekoniecznie, bo są też fajne, mocne postacie kobiece we współczesnej literaturze, nawet w kryminałach, więc tutaj ten taki elemencik kryminału może się znaleźć.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jest tam też zaplanowana gra uliczna śladami włocławskich kobiet, żeby już trzymać się w tej konwencji kobiecej.
Mhm. Mhm.
Natomiast pozostałe elementy, na przykład konkurs na okładkę dla czytelników, dla włocławian, konkurs, no, przepraszam, na zakładkę, a na okładkę, na najlepszą okładkę książek.
Mhm. Mhm.
Zamysł jest taki, żeby wysłać zaproszenia do wydawnictw i wydawnictwa, żeby przesłały i zaprezentowały na przykład kilka okładek i wtedy jury tutaj z Włocławka zebranych osób.
Wydawnictwa. Mhm.
Mamy bardzo dużo fajnych plastyków, dobrych plastyków, więc akurat z tym elementem nie byłoby problemu.
Mhm. Mhm. Zdolnych ludzi. Mhm.
Wybrałoby okładkę no już taki charakter ogólnopolski, bo to by dotyczyło całej Polski, tak na dobrą sprawę.
Mhm.
Tam jest także planowany pokaz filmów.
Mhm.
Chyba pisałam o dwóch filmach.
W których głównie rolę odgrywają kobiety.
Kobiety, tak. Ja tak jak się zastanawiałam nad tym programem, tak sobie pomyślałam, ja bym sobie z chęcią obejrzała na dużym ekranie na przykład Człowiek z żelaza albo Człowiek z marmuru z Jandą, gdzie jest no, dla mnie świetna postać kobieca, czy Matka Królów.
Mhm. Mhm.
Film zapomniany, niedoceniany, bodajże Janusza Zaorskiego, jeżeli pamiętam.
Mhm.
Raz widziałam, ale wiem, że zrobił wtedy na mnie duże wrażenie. Generalnie impreza ma być skierowana do włocławian, którzy lubią czytać, ale no niekoniecznie tylko do czytelników, bo te inne elementy wskazują, że tutaj może być większe zainteresowanie.
Mhm.
I wydaje mi się, że zarówno włocławscy czytelnicy, jak i ludzie, którzy tam troszeczkę parają się piórem, jak i pracownicy bibliotek, generalnie włocławianie zasługują na taką ogólnopolską imprezę literacką.
Mhm.
Niedawno tak, Ciechocinek dołączył do miast, które mają imprezę. Toruń ma gwiazdozbiór. Tam jest z tym gwiazdozbiorem taka ciekawa sprawa, bo to jest przez województwo kujawsko-pomorskie, no ale oczywiście o Włocławku zapomniano.
Mhm.
Ja do nich kiedyś napisałam, ale oni Włocławka nie uznają.
Mhm.
Więc my musimy zrobić swoją imprezę.
No nie, no. No tak, ja jestem jak najbardziej lokalnym patriotą i uważam, że trzeba wspierać wszystko to, co się dzieje w mieście, aniżeli gdzieś tam w pozostałej części województwa, bo to województwo o nas nie pamięta, to czemu mamy my o nich.
Tutaj mam wsparcie dyrektora biblioteki, bo no oczywiście trzeba było podać miejsce, gdzie impreza by się rozgrywała, więc jestem po rozmowie, jeszcze przed złożeniem projektu oczywiście, po rozmowie z panem dyrektorem biblioteki, no ale myślę, że inne instytucje miejskie, gdyby taka impreza doszła do skutku, też w jakimś tam małym czy większym stopniu by się włączyły.
Mhm. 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 A tu jest napisane, że impreza będzie trwała 2 dni, czyli ja rozumiem, że ten program jest podzielony na 2 dni.
Tak, tak. Dwudniowa jest tak bogaty, że myślę, że 2 dni to jest akurat, tak tam planuję 3, 4 autorów, w tej chwili już nie pamiętam, ilu ja wpisałam, chyba 3 na początek.
Mhm. Mhm.
No wiadomo, na jeden dzień to jest za dużo, a jednego dnia powiedzmy jeden, drugiego dnia dwóch, do tego tak gra, pokazy filmu, Konkursy, giełda książek, uliczna giełda książek, bo takie coś mi się wymyśliło, żeby z tą giełdą książek wyjść na zewnątrz, czy wymiana książki za książkę.
Mhm. Mhm.
Też,
O, to super pomysł, nie?
znaczy to wymiana książki za książkę to jeszcze stara inicjatywa, jak w kulturze byłam, to moje dziecko.
Mhm. Super.
<laughs> Ale dobrze, dobrze, proszę, tak, tak.
Ja może przeczytam ten program, bo on jest fajny. Słuchajcie, po pierwsze to spotkania autorskie, później pokazy filmów, w których główne role odgrywają kobiety. Ja jestem feministką jak najbardziej. Gra uliczna pod tytułem Włocławek śladami kobiet. Wystawa fotografii pod tytułem Autorzy inaczej. Warsztaty literackie dla debiutantów.
A no właśnie, zapomniałam o tych warsztatach jeszcze, tak.
Tak, dla debiutantów prowadzone przez profesjonalistę. Wystawa okładek książek. Konkurs na najlepszą okładkę, plebiscyt, w którym zgłaszającymi są wydawnictwa. Konkurs dla czytelników na najlepszą zakładkę, czyli to, co mówiłaś.
Tak.
Uliczny antykwariat, giełda książek, super sprawa, bo mam wiele książek, które przeczytałam, a z chęcią bym się wymieniła na jakieś inne.
Mhm. No ja do biblioteki przekazuję na ogół.
A, no widzisz, ja pewnie też będę musiała, bo już mi się półki uginają. No i prezentacja wydawnictw. Impreza 2 dni. Ja jestem za tym, żeby jednak ta literatura się rozwijała, no bo powiedzmy sobie szczerze, jednak ludzie coraz mniej czytają, coraz więcej czasu spędzają w telefonach i gdzieś tam te książki trochę schodzą na bok, chociaż ja uwielbiam książki, uwielbiam zapach książki, pełno książek mam.
No tak, Mhm. No i ostatnio trochę, jak znajomi pytają, co czytałam, no niestety od maja tak za bardzo nie czytam ze względu na problemy z okiem, więc na razie można powiedzieć, że nie czytam, ale próbuję dalej pisać.
Mhm.
Poza tym jeszcze tak wracając tam do tego środowiska literackiego, zapominamy, że może we Włocławku w tej chwili nie mieszkają, ale w jakimś stopniu jest związana, chyba, tak podejrzewam, albo to z okolicami Fryczkowska, taka dosyć znana autorka.
Mhm.
No przecież Ania Szczęsna jest od nas.
Mhm.
Maciek Jastrzębski, no on już teraz tak nie pisze, ale też przecież napisał kilka ciekawych książek. Jest troszeczkę tych autorów, którzy też mogą się na imprezie pojawić przecież.
Mhm. Tak, którzy gdzieś tam mogą pojawić się i pokazać, przypomnieć o sobie, a tym bardziej powiedzmy to jest potrzebne, prawda?
No już to jeszcze na koniec o tej Kochanowicz wspomnę, też taka jest. <laughs>
<coughs> Przepraszam, tak. Jest Małgorzata Kochanowicz, której 4 książki mają miejsce, dzieją się w Krakowie.
W Krakowie.
Czemu nie we Włocławku?
To jest pytanie, które mi wiele osób zadaje, a ja zawsze mówię, jak pójdę na emeryturę, to wtedy ten Włocławek opiszę, bo ja chcę pracować.
Aha.
<laughs>
Aha, rozumiem, no dobrze. Słuchajcie, tutaj jeszcze powiem Wam, że Gosia napisała, że będzie to święto literatury. Super sprawa. Przewiduje się charakter multimedialny łączący różne formy przekazu.
Zresztą z programu to właśnie wynika, ten multimedialny charakter.
Zgromadzi osoby o różnych zainteresowaniach, no te wystawy, czy tam te gry, pokazy filmów. Pierwsza edycja pod tytułem Postać kobiety w literaturze poświęcona będzie całkowicie kobietom. I to mi się podoba! Ja na to...
No tak Wpisuje się w trendy ogólnopolskie może.
Tak, no, ostatnio te kobiety miały trochę przekichane, więc mam nadzieję, że tak, odbijmy się od dna, niech to pokażmy, że jednak kobiety się liczą w tym kraju.
Miały przekichane, więc w końcu się odbijmy może.
Niektóre
Kobiety łagodzą obyczaje i tak, tak.
No i wygrywają wybory, więc jak ktoś chce wygrywać wybory, to musi stawiać na kobiety. No i celem festiwalu jest propagowanie dobrych wzorców, nawyków związanych z szeroko pojętym czytelnictwem, a także wzbogacenie życia kulturalnego miasta, czego brakuje. To moje, ta końcówka, czego brakuje. W dzisiejszych czasach promocja czytelnictwa jest niezwykle ważna, a dzięki takim imprezom można trafić do nowych grup, zwłaszcza że w trakcie festiwalu planowane jest jedno spotkanie z autorem z nurtu New Adult.
O właśnie. Tak.
Co to jest ten...
Znaczy ten literatura pisana przez młodych dla młodych.
Aha, to jest New Adult, to jest...
Znaczy to taka jedna z nazw, inaczej young literatura, no, literatura młodych, generalnie literatura młodych, niekoniecznie, nie będę mówiła, bo się rozpędziła.
No, rozumiem. Okej.
W razie kiedyś to było tak, nie wiem, czy też jak do podstawówki chodziłaś, też tak było, że na ogół dziewczyny sobie spisywały historie w zeszytach i zostawiały dla siebie albo dawały koleżankom do poczytania. Teraz mamy media i te młode osoby albo publikują gdzieś tam na WhatsAppie, czy tych innych już, nie Facebooku, tylko tak w socjalnych mediach, albo od razu jak dostaną pieniądze, idą wydawać książki.
Mhm, social mediach, no.
No, niekoniecznie od razu to się nadaje do wydania, ale to ma być dla młodych, więc to też jest wybór młodych ludzi.
No, czasami jak widzę niektóre tytuły młodych, to się zastanawiam.
Tak, tak.
Bo raz kiedyś zobaczyłam i tak mnie to zdziwiło, że młodzi takie...
No ale to lepiej, żeby zaczęli od czegoś czytać, niż żeby w ogóle młodzi nie czytali, bo może nie będą zadawać pytania.
No właśnie, też tak myślę.
Ostatnio była taka dyskusja, po co uczyć się języka polskiego? Takie pytania młodzi ludzie dzisiaj zadają.
No wiem, wiem. Po co uczyć się liczenia, jak się liczy w telefonie?
Tak, tak.
No, ja uważam, że jednak to jest potrzebne. No jest to...
W dodatku, że jesteśmy stąd, nie? Z Polski.
Tak, z Polski.
Już tak w nastroju niepodległościowym.
Nie, no tak, tak.
<laughs> Tak.
No, ja zawsze powtarzam, że prawa wyborcze nie są dane na zawsze, o nie trzeba zawsze walczyć, a nie będzie się walczyło, jeżeli się nie będzie miało wiedzy.
Tak, tak.
No i tak już kończąc, to jest to szansa na integrację środowiska literackiego. Impreza pokaże, że Włocławek jest miastem, w którym dużo się czyta, w którym ceni się słowo pisane. I bardzo fajnie, z tego względu, że ja uważam, że jednak młodzież za mało czyta. Ja miałam 15 lat, jak przeczytałam całą trylogię. Dla mnie to jest wielki wyczyn, bo to była ogromna ilość książek. 15 lat to moje dzieci mają 16 i one w życiu nie przeczytały, nie przeczytają pewnie nawet trylogii.
Mhm.
Teraz już tego nie ma, teraz już ludzie się raczej tak nie mogą pochwalić czytelnictwem, a szkoda.
Znaczy dużo, dużo chyba jednak słuchają, audiobooki są coraz bardziej popularne.
No tak, ale to wiesz, to słuchają, myślę, że jednak starsi, ci, którzy pracują za kierownicą, jadą gdzieś i albo mają problem ze wzrokiem, muszą słuchać.
Mhm. No a młodzi to tak, ale młodzi też czytają, bo pamiętam, jak pierwszą książkę wydałam, koleżanka do mnie dzwoni i mówi, wiesz co, to nieprawda, że dzieciaki nie czytają. Miała chyba bratanka 15 czy 16-letniego.
Mhm.
Mówi, jak zaczął czytać, to do końca przeczytał i był zachwycony. Więc tylko może nieodpowiednią literaturę im się podsuwa, może tak też być.
No być może. No ja polecam w każdym razie, słuchajcie, książki Małgorzaty Kochanowicz.
5, w tym 4 dzieją się w Krakowie.
<laughs> W Krakowie, <laughs> tak.
I to, żebyście
Głosowali na projekt 24.
projekt numer 24 w budżecie obywatelskim. Słuchajcie, każdy głos się liczy. Głosujcie, oddajcie głos. To są pieniądze mieszkańców, niech będą wydane zgodnie z wolą większości. Ja bardzo polecam 60 tysięcy, także jakby Małgorzata wygrała, to jeszcze innych parę projektów się znajdzie. A powiedzmy sobie szczerze, projekt jest bardzo fajny i moim zdaniem warty oddania głosu.
No mam nadzieję.
Małgorzata, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo.